First, there was darkness. Then came the strangers. They were a race as old as time itself. They had mastered the ultimate technology.
Witam! Alank dwa z tej strony, a to jest odcinek z mojego tutoriala do gry Master of Orion dwa, w którym zaprezentuję Wam podstawy i pierwsze tury gry rasą technologiczną. Może nie zagramy Darlock, w sumie ja zagram Darlockami, tam jak, lubię generalnie grać Darlockami, nie ukrywam. Bardzo lubię tą rasę wybierać. Nie jest, jak już mówiłem chyba o tym przy tworzeniu postaci, jako rasa nie są na tyle silni, żeby ich zabranie zmieniało balans gry. Irytują mnie, kiedy są w grze. Nawet nie to, że utrudniają mi wygraną, po prostu lekko irytują. Plus, plus ponadto przyzwyczaiłem się do grania nimi. Wyczyściłem wszystko, więc teraz tak. Democracy, Lithovore. Legendarny już chyba Demolith. I teraz tak, ja myślę, że wezmę sobie Low G World, żeby to zbalansować. Mniejszy Ground Combat i nie wezmę mniejszego, tym razem wyjątkowo nie wezmę mniejszego Ship Defense'a, ponieważ demokracja jednak bazuje na lepszych statkach niż wróg i musi mieć te statki znacznie lepsze. W tym momencie trochę żałuję, że nie mogę wziąć sobie czegoś na minusie, żeby na przykład dodać sobie bonus do szpiegowania, bo oczywiście kar do szpiegowania za Chiny Ludowe nie wezmę. Bo na myślę, co mi tam, zmieńmy, zróbmy tak. Aha, i tak mi nie starczy na plusy do spyingu, musimy wziąć Rich Home, Poor, Poor Homeworld, to jest bardzo zły, zły pomysł. Ale stać mi na Rich Homeworld. To może być dobry wybór, biorąc pod uwagę, jakie będę miał problemy z produkcją na początku gry. Zagramy sobie żółtą flagą. Bo niech mnie wrzuci gdzieś na krawędzi galaktyki. Dobrze. Mam dwie planety tutaj do skolonizowania. Jak widzicie, jeżeli klikniemy, klikniemy prawym przyciskiem myszy na planetę, mamy bardzo ładny spis maksymalnej populacji, ile żywności na farmera, produkcję i badania, na workera i na naukowca. Warto zauważyć, że to jest przed bonusami z różnymi bonusami, więc z tego co pamiętam, bonusy rasowe się tu uwzględnia bonusowe, bonusy, że tak powiem, za imperium nie, na przykład nie ma bonusu za demokrację, jakby miał plus jeden bonus do produkcji, to by się tutaj pojawił. No i wejść, mniejsza wydajność robotników i wyższe koszty utrzymania. Ta jest radiated, to w ogóle już bardzo źle. I to tylko jest biedna. Ale z drugiej strony zawsze są to jest dodatkowa populacja. No dobrze. Tak ja się do roboty. Um, wow, pollution penalty siedem, czyli teraz produkuje trzynaście. Jeżeli zabierzemy jednego człowieka, produkuje dziesięć, a jeżeli zabierzemy dwóch, produkuje osiem. Dobra, potrzebuję... Nie będę brał czterech, bo w tym momencie ta kara za, za zanieczyszczenie jest troszkę za duża. Colony base nam się bardzo, bardzo, bardzo przyda. Będzie trwało dwadzieścia tur, prawda? No to takie się fregaty będą potrzebne w tym czasie.
Po namyśle przerzucę jednego człowieka. Tutaj. Te cztery tury mi tutaj mogą bardzo pomóc. A na moje badania to specjalnie nie wpłynie. Potrzebuję teraz przede wszystkim wyższej produktywności. Nie będę ukrywał. Zamiast laboratorium pójdziemy w lepszy, lepsze możliwości produkcyjne. Więc potrzebna będzie Automated Factory. Definitywnie. Żałuję, że nie mogę wziąć ciężkiego pancerza, no ale mam za niską produkcję, żeby to robić. Zresztą będę miał wysoką produkcję, to te pięć produkcji bez zanieczyszczeń. U, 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 tak, tak, tak. Nie wiem, czy mówiłem troszkę o temat ym, zarządców i bohaterów, których możemy wynająć. Jest y, sławny. Każdy kolejny, którego będziemy kupować, będzie kosztował mi sześćdziesiąt B C mniej i częściej będą się pojawiać oficerowie. Jest też dyplomatą, to zwiększa nasze relacje z innymi rasami, tam się bardzo przyda jako demokracji. No i oczywiście daje nam plus dziesięć B C naturę, bo właśnie tutaj nie ma żadnego kosztu. Oczywiście, że go wynajmujemy. Mógłbym... Wow, aż żałuję, że nie mam co robić z kasą w tym momencie, ale jeszcze mi się to przyda, nie martwcie się. Myślę nad kupieniem Automated Factories. Nie wiem, czy tym mówiłem, ale z tego co pamiętam, tutaj jest podobny mechanizm jak cywilizacji, czyli że najba-, najlepszy, najlepszy stosunek kupionych punktów produkcji do czasu jest w połowie... O, jak miło. Na razie jest, to jest tak, nie, po co ja w sumie fregaty opracowałem? Przecież ja nie potrzebuję jeść. No cóż. Odruch z racji produkcyjnych, ale nie straciłem zbyt dużo na szczęście. Za dziesięć tur będę miał Automated Factory, to mi się bardzo przyda tutaj. A na tej planecie, którą właśnie podbijemy, zresztą fregaty mi się tak przydadzą do przenoszenia populacji, więc takie zbudujemy. Housing, czyli zwiększenie populacji. Przyrost sześćdziesiąt osiem tysięcy natury nie jest zbyt imponujący, ale trudno, jakoś będziemy musieli to przeżyć. Powiem szczerze, że, szczerze, że to, że nie mam żadnych rolników, jest naprawdę fajne, ale od razu zaznaczę, że nie jestem dobry w rasach naukowych. Ja generalnie specjalizuję się w rasach produkcyjnych. Rasy naukowe są dość teoretyczne. Spójrzcie, przez to, że jesteśmy, to jest właśnie ciekawe, litoworem, nie mamy, nie mamy tylko jedną, jeden boost do populacji, do środowiska. Weather Control System. Na tym poziomie było do wyboru tylko Weather Control System i Subterranean Farms. Twórcy gry z jakiegoś powodu stwierdzili, że to jest dużo lepsze niż, niż Subterranean Farms najwyraźniej, bo jest to jedyna technologia żywności, jaką mamy dostępną. I teraz tak, skoro mam już tutaj konstrukcję, niedługo będę mógł zająć się produkcją colony shipów. Po namyśle zrobimy jeszcze laboratorium. I tak będziemy przez chwilę się jeszcze zajmowali tej produkcją Colony Base, dokończysz, potem Automated Factory nam będzie potrzebne. I teraz tak, będziemy potrzebowali szpiegów. W trakcie, kiedy będziemy zajmować się tutaj researchem, będziemy potrzebować definitywnie dużo szpiegów.
Research Laboratory. W sumie najpierw Colony Ship. Zbudujmy już jeden statek przynajmniej. Też zajmij się housing. A zajm Automated Factory, potem housing. Automated Factory jest dużo lepszy. W sumie czy mogę to tutaj kupić? Mogłem, ale po prostu mi się chyba nie opłaca. Jak o tym mowa, ty też zamiast robić housing, zrób Automated Factory. To znacznie zwiększy naszą wydajność produkcji wkrótce. Ok, potrzebuję fregat, żeby tutaj starczyć ludzi, żeby szybciej to zbudować. Po namyśle. Tak, Automated Factory, ale potem ja potrzebuję, żebyście zbudowali mi dwie Freighter Fleets. One będą bardzo przydatne do przenoszenia ludzi na większe dystanse. Wiem, że robię pewne błędy i weterani Master of Orion dwa na pewno je widzą. Ale jak mówię, ja nie jestem wielkim weteranem i też nie jest to moja ulubiona strategia gry, więc mogę pewne błędy robić, nie będę ukrywał. Jeszcze paliwo jest nam potrzebne, żebyśmy mieli zwiadowców. Mm, Advanced Damage Control. Wynajmę się tylko po to, że dajesz mi Advanced Damage Control tak naprawdę. I potem w sumie wyrzucić cię? Nie, kosztujesz mi jeden na turę, to nie jest problem. A nie będę ukrywał, że w tym momencie nie chcę, żeby moi wrogowie mieli Advanced Damage Control za szybko. Teraz tak, do czego ja najbardziej chciałbym dążyć? Potrzebuję jakiegoś okrętu, którym mógłbym się bronić, więc tak, najpierw zacznijmy od skanerów. Świetnie, Freighter Fleet zbudowany. No to potrzebuję zwiadowców. Nie wiem, dlaczego w grze jest tak zrobiony, ale należy zawsze eliminować te nuclear bomby tutaj. No weapon. Zawsze je budują, bo A I zawsze zaczyna z scoutem z bombami, nie wiem po co. Znaczy rozumiem, że to może mieć pewien sens, jeżeli napotkałem wroga w jakiejś małej kolonii, ale cóż. Dwóch zwiadowców i potrzebujemy, definitywnie potrzebujemy jakiegoś, kurczę, szpiedzy nam się przydali do obrony. Ale potrzebujemy też colony shipów. I potem zaczniemy budować szpiegów szybko. Tutaj widzę, populacja już urosła, więc za sześć tur będzie gotowe. Tutaj jest dwadzieścia jeden tur, a populacja urośnie dość długo. Wiesz co, zabierzemy jednego człowieka stąd, może być naukowiec, tutaj, żeby szybciej się zbudowało to Automated, Automated Factory. Bam. I potem housing oczywiście. Musimy tutaj zwiększyć populację do maksimum. Warto trzymać takie małe kolonie, właśnie z trzy populacji, żeby robiły cały czas housing, pompowały nam kolonistów. O, jak miło. Prawie się zagapiłem. Tutaj. Pusty system. Jedna planeta. W sumie dobrze, że jest pusty, bo i tak to jest wormhole, więc... Na razie nie bawmy się w zwiadowców aż tak daleko, bo nie wiadomo, co napotkamy. Ja nie mam w tym momencie szpiegów, żeby się bronić przed wojną szpiegowską.
Toksyczna średnia planeta, ale jest ze średnimi zasobami surowców. U. Dobrze. Co mi się teraz najbardziej przyda, jak o tym myślę? Usuwanie zanieczyszczeń. Nie będę używał rakiet, więc mogę dość szybko dojść do pollution procesora. Tak, zajmijmy się w takim razie. Po namyśle. Ja będę szedł raczej w broń beam, więc nie potrzebuję... Że mogłem zrobić tritanium, zrobić drogą toleranta. Tritanium Armor, Pollution Processor i Iridium Fuel Cells. Spróbujmy tak zrobić, nigdy nie zaboli. Tritanium Armor. Jest, dobrze, naturę się zrobi, potem macie robić housing. Macie zwiększyć mieć populację tutaj na jak największą. Hu, hu, hu. Nie, dziękuję. Pan bonusy tak naprawdę do walki. Dobra, najmijmy cię, co nam szkodzi. Uuu, złoto, złoto, złoto bardzo nam się przyda. Jeżeli planeta jest biedna, to samo złoto już nam się spłaci. Uuu, trzy planety. Nie, dwa planety, jedna planeta i gazowy gigant. Tutaj jest ciężka grawitacja. Zostańcie tutaj i patrolujcie te okolice. Jak idzie nam colony ship? Dobrze. Będę potrzebował tych szpiegów i to szybko. Na razie potrzebuję ten Tritanium Armor i pozbyć się zanieczyszczeń. O, załatwiliście z housingiem, to świetnie. Przeniesiecie mi jednego człowieka tutaj. Nawet dwóch mi tutaj przeniesiecie. I wracacie do robienia housingu. Jak widzicie teraz, taka mała planetka dużo szybciej pompuje ludzi z housingiem, jeżeli jest dużo wolnego miejsca, niż kiedy jest mało miejsca na planecie. Widzicie, jest tylko jeden slot wolny, pracuje trzech ludzi na housing, jest jeden wolny slot, trzy na cztery. Jedno wolne miejsce, jest tylko sto, sto, niecałe sto populacji. Tutaj jest już sto pięćdziesiąt jeden. Warto trzymać takie małe planetki. Bardzo żałuję, morale neutralne. Warto, tu jest znaczek morale. Bardzo żałuję, że nie ma tu w Master of Orion dwa takiej możliwości, że na ekranie kolonii możemy sobie podzielić kolonię według ilości kolonistów, trzeba to ręcznie robić, ale jest to warte zachodu. Nie trwa też aż tak strasznie długo, w pewnym momencie robi się to już dość mocno instynktownie. Tutaj w sumie mogłem zbudować Starbase, ale po namyśle ja myślę, że więcej ja zrobię. Budujecie mi jeszcze dwie freight, dwa freighter fleety, a potem będziecie mi pompować szpiegów na tej planetce. Właśnie, jeżeli pojawia mi się takie coś, to jest pytanie, czy chcemy usunąć housing z listy, bo tutaj się pojawił housing. Jeżeli klikniemy tak, to usuną housing automatycznie, żeby nie zajmował nam kolejki, jeśli nie, to housing zostaje. Housing zostaje, bo mi chodzi o to właśnie, że jak oni skończą, żeby się za to wzięli. Tutaj widzę praca w Rej, bardzo dobrze. Zamiast robić szpiegów, bo tym zajmują się nasze drugoplanowe, że tak powiem, planetki. Myślę właśnie, co by tu zrobić. Zacznijcie, zacznijcie stakować tutaj. O, punkty produkcji. Stakować, czyli generalnie, żeby budowali, a potem zmienimy coś innego, ale żeby już budowali, żeby cały czas była budowa, bo dzięki temu będziemy mogli ten statek potem szybciej zbudować.
O, świetnie, ludzie. Jak tam idzie Tritanium Armor? Na szczęście tutaj nie ma żadnej planety, więc do nas szybko nie dojdą, bo to jest jaka odległość? dziewięć parseków, nieważne. Przypomnijcie mi, jaki, jakich potrzeba fuel cellsów, żeby pokonać dziewięć parseków w jednym rzucie? Iridium. No to długo, długo się z nimi nie będzie mieli problemu. Ale już szpiedzy będą znacznym problemem. Najpierw złoto, czy najpierw bezpieczna kolonia z tyłu? Złoto, wiecie, bo na myślę, powiem szczerze, złoto jest dużo więcej warte. Tak, poproszę. Właśnie, każda jednostka kolonistów w drodze między systemami planetarnymi kosztuje jeden B C natura. Nie wiem, co o tym już mówiłem, warto o tym pamiętać. Automated Factory, Housing, potem jeszcze Starbase, żeby mieć um, reaktor, znaczy reaktory, żeby mieć skanery, Boże, to słowo. Ok, i teraz musimy przenieść trochę nadmiarowych żołnierzy. Ty robisz housing i masz już jednego człowieka za dużo, więc najwyższa pora ruszyć się tutaj. Za dwie tury będzie świetnie. A znajdziemy mieli Tritanium Armor. W sumie bym najpierw opracował jakąś broń, a potem pollution procesor. Nie chcę, żeby była sytuacja, że wróg nas, że tak powiem, złapie bez żadnego okrętu bojowego. Jeszcze dwadzieścia trzy tury, nie muszę się martwić. Gdyby wróg tutaj miał, była jakaś asteroida, aha, są asteroidy, czyli wróg może tutaj zbudować um, stację paliwa, która zwiększy mu zasięg lotu, to byłaby niepokojąca sytuacja. O, on dostał level up, bardzo miłe. O. Bulrati odkryli Fusion Beam w jakimś statku starym, który był na ich planecie rozbitym. O. Ukradli mi już Advanced Damage Control, no. Ty już skończyłeś tutaj wszystko robić, prawda? Bierz się za housing w takim razie i dostarcz ludzi do tamtej planety, będzie, będą mi potrzebni. Ta planeta ma ile populacji maksymalnej? Też trzy, no cudownie. Zaurak zajmie się robieniem... A, bo to jest jedyna planeta w systemie, okej, no to potem nie wiem, czym się zajmiecie w sumie. Pomyślimy, jak już do, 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 dotrzecie. Potrzebuję tych szpiegów jak najszybciej. W sumie jak ty skończysz z housingiem, to zrób przynajmniej paru szpiegów. Zobaczymy, ilu zdążysz, zanim ci przełożę na inne zadanie. To też po namyśle. Potrzebujemy szpiegów, żeby się bronić przed atakami wroga. Tutaj jedenaście tur jeszcze zostało, więc spokojnie zdążymy się przekwalifikować zaraz na lepszy okręt. No dalej, jeden okręt nam wystarczy. Mass driver opracowany, świetnie. Mamy jakąś broń, możemy coś wrogowi robić. A, ale nie mam jeszcze mm, dobrego komputera, więc w sumie muszę jeszcze trochę rzeczy zrobić, zanim będę miał okręt gotów, żeby coś zrobić. Zacznijmy może od... Potrzebuję dużo technologii różnych. Zacznijmy od Akademii Kosmicznej. I teraz tak, na Nazin, Nacin, Nacin. Chyba tak bym to powinienem wymawiać.
Nowy krążownik. Darujcie sobie te zabaweczki, darujcie sobie to wszystko. Chcę mass drivery. I bez heavy mounta. A tutaj poproszę jeszcze Reinforced Hull. Ile będziemy ich mieli? Bardzo ładnie mi się podoba. I nie Starstreak, zamienimy ci nazwę na Sword. Lubię nazywać okręty, które mają broń beam, miecz. Dobra, i teraz powiedzcie mi, ile zajmie budowanie takiego okręciku. Czyli już, prawda? Cztery tury i będziemy mieli pierwszy okręt. Może musimy go jeszcze tutaj dozbroić, ale nie narzekam na to. Ok. trzydzieści dwa łącznie produkuje, a teraz produkuję... Dobra, podarujmy sobie te trzy produkcji. Potem potrzebny będzie colony ship, jak najszybciej. Jak? Mam nadzieję, że tam będą pompować tych szpiegów, jak im kazałem. Przy przyroście sto osiem tysięcy za dwie tury oni również będą robić szpiegów. Każdy szpieg kosztuje jeden B C na turę, to jest chyba największa wada tutaj. O, świetnie. Na szczęście zanim do nas dolecą, trochę czasu minie. Nie mają do nas zasięgu nawet. Mają. No cóż, ale zanim tutaj dolecą, minie sto lat. Uuu, Elerianie mają na jakiejś swojej planecie, zwiększają się do terańskich. Wow, jestem na samym dnie, jeśli chodzi o zaawansowaną technologię. Naprawdę? Czym wy to liczycie? Niewiarygodne, co nie? Niewiarygodne. No dobrze, panowie. Zbadajcie mi okoliczne planety. Tutaj poproszę. Space Academy mi się bardzo przyda i teraz potrzebny mi będzie tak, Fusion. Optronic Computer mi się strasznie przyda. To jest zawsze ból, kiedy gram bronią Beam. Bo jednak Planetary Supercomputer jest dużo lepszy niż nie będę marnował moich, nie tak powiem, jednostek na Positronic Computer, więc na razie zrobimy tak. Optronic Computer mi będzie potrzebny, żebym miał jakiekolwiek szanse działania i w tym czasie na Zaurach zbudujecie mi Space Academy, żebym miał większą siłę rażenia. Akademia Kosmiczna daje mi trochę doświadczenia, to jest bardzo przydatne dla okrętów wszystkich, ale tych z bronią Beam zwłaszcza. O! Smok. Jakiejś to planety broni ten smok. No tak, oczywiście, chciałbym tę planetę mieć. Kiedyś będzie zresztą moja, ale jeszcze nie teraz. Już? Ilu, ilu wyście tych szpiegów wy-, wypompowali? Tak czy inaczej razem powiem, że za mało. Kary do szpiegowania są bardzo bolesne tutaj. O, świetnie, Optronic Computer. I teraz tak, Fusion Rifle, bo Fusion Beam nam nie jest teraz potrzebny ani trochę.
No, świetnie. Będę, będę los, potężny potwór w hiperprzestrzeni. Będzie losowo niszczył statki hiperprzestrzeni. Nie, dziękuję. Nie będę wysyłał statku nad przestrzeni, dopóki jest ta sprawa tutaj, że tak powiem, więc na razie zbudujecie mi jeszcze colony shipa. I jeszcze jeden sword. Dalej, battle scanner i możemy przebudować nasze statki powoli. Wolno się rozwijam, to mnie najbardziej boli w tej rozgrywce. O, mam już ten komp-, mam już ten staw, świetnie. Neural scanner mi się bardzo przyda. No dobra. I teraz do roboty. Daruj, znaczy zbuduj tego colony shipa i teraz tak, to, to skasuj i robimy statek Sword dwa. Dobrze, że nie żadnej walki jeszcze nie mieliśmy z okrętem Sword jeden, bo byśmy dostali straszne baty. Poproszę Battle Scanner. Przydałoby się zminiaturyzować te, te mass drivery jeszcze po drodze. Aha, okej, wiem, co muszę zrobić. Muszę pracować pollution processor po drodze. To będzie chyba to, co właśnie zrobię zaraz. No, świetnie. O, mam dwa okręty kolonizacyjne. A, czy ja nie mam zasięgu nigdzie? No tak. To jest przykra sytuacja.